Po rajdzie świdnickim apetyt na jeszcze lepszy wynik, pewnie jeszcze większy.
Nie no, chyba jestem raczej realistą, także apetyt oczywiście jest, ale myślę, że realne szanse w normalnej walce na lepszy wynik są marne, co nie oznacza, że nie będziemy się starali.
A jak oceniasz swoje przygotowanie po testach?
No, testy były bardzo fajne, bo dużo kilometrów zrobiliśmy, aczkolwiek specyfika odcinka, po którym jeździliśmy, załatwiała tylko temat szybkich partii. Natomiast nie bardzo, tutaj jest dużo takich miejsc, gdzie są wąskie drogi, zakręt w zakręt, bardzo dużo zakrętów niewidocznych i trzeba będzie bardzo jechać na opis, a na testach mieliśmy drogę, gdzie po prostu jak wbijałem piąty bieg na początku, to po 4 kilometrach była meta i tyle, także no ale między rajdami nie jeździliśmy niestety, tylko w środę teraz w środę przed zapoznaniem, czyli 2 dni temu. No i dzisiaj 3 razy przyjechaliśmy testowy. Złapałem już jakiś taki feeling lekki, więc mam nadzieję, że będzie okej, no.
Czy to właśnie ta mocno techniczna trasa sprawia, że to jedna z najtrudniejszych rund Mistrzostw Polski?
Ja myślę, że to jest najtrudniejszy rajd w Polsce. I ilość zakrętów i przeszkód, które są poustawiane bezpośrednio przy drodze, powoduje, że no, ilość niewidocznych zakrętów i przede wszystkim ilość zakrętów, jest to praktycznie brak prostych. Same zakręty wąskie, o różne i długie, i krótkie, są też bardzo szybkie partie. Wszystko, czego można chcieć od OS-ów, tutaj jest. Także według mnie to jest najpiękniejszy i najtrudniejszy rajd. Jeśli jeszcze będzie padał tego deszcz, to naprawdę jest to ogromne wyzwanie, żeby ten rajd ukończyć, jadąc jakimś normalnym tempem. No.
Dzięki.